Cześć. Dzisiaj chciałem powiedzieć Wam, dlaczego korzystam z oryginalnej subskrypcji Adobe, jak chodzi o programy. Full pakiet, to oczywiste, bo legalne, wykupione oficjalnie, więc korzystam, nie piracę. To jest oczywiste, tego już nie poruszam. Ale chcę Wam powiedzieć o takich plusach jeszcze innych. Pierwsza sprawa, full pakiet. Dlaczego? Bo ja korzystam z Photoshopa, Lightrooma, Audiotuna, Premiera, czasem After Effectsa. To już jest pięć programów. Jeden program kosztuje dwanaście euro. Tak to sobie przeliczymy. Czyli te pięć to wychodzi, znaczy to wychodzi mniej więcej koło stu złotych. Na przykład. Każdy z tych programów. Hmm? Nie za ciekawie. I każdy oddzielnie kupując, to by wyszło pięćset złotych. Tu płacę dwieście co złotych miesięcznie. To chyba sześćdziesiąt dwa euro teraz jest. Okej, ale w ten sposób mogę też jeszcze z innych programów. Już nie mówię o Media Encoder, bo on już jest za darmo, jakby to są. Camera Raw jest za darmo, jak już mam ten pakiet. To jest narzędzie, które jest po prostu. Illustrator też trochę próbowałem się bawić. Więc właśnie o to chodzi, że mam inne tu programy. Zaraz wam pokażę yy, wszystkie aplikacje. O, i tu mamy masę różnych programów, więc mogę sobie zainstalować, pobawić się, potestować się, czegoś nowego nauczyć, jak chcę. Cały wachlarz, zobaczcie, ile tych programów jest, więc to drogo mnie nie, w sumie nie wychodzi. Yy, ja mam różnych, ktoś powie, tyle pieniędzy wydawać. Jak mam jakąś tam swoją pasję, hobby, dlaczego by nie? Ja nie piję już od pięciu lat alkoholu. Nie parę papierosów, innych rzeczy nie robię. Więc, więc myślę, że czemu by sobie w ten sposób nie? Wiecie, że cały czas od pięciu lat zamieszczam odcinki na YouTubie, jest teraz na Twitchu trochę streamuję. Więc to jest ta sprawa. Druga sprawa, aktualizacje. Cały czas są aktualizacje, wychodzą. Ja korzystam ze sterowników Studio od karty Nvidia. Ja praktycznie bugów, o których się słyszy, są jakiś tam błąd wyskoczy, praktycznie nie miewam.
Dla mnie to są jakieś tam sporadyczne akcje, ale to jest sporadycznie, więc tak jak mówię, tu mamy anim yy, i tak właśnie mówię, to After Effects, inne programy. Może After Effects jakoś tak dużo nie korzystam, ale mam swoje jakieś tam operacje, które wykonuję w nim. Całe moje intro, które widzieliście teraz, zostało w After Effectie wykonane właśnie. Oprócz tego jeszcze mam, gdzie to jest? A, trzy D. Mm. Poczekajcie, że mi coś się załącza, ale tego nie chciałem. Oprócz tego są też y, jakby samouczki różnego rodzaju, gdzie można sobie pouczyć się, poczytać sobie, takie sprawy porobić. Dlatego mówię, że tutaj jest fotografia. Yy, zaraz zobaczymy. O, widzicie? Więc tutaj kształcanie o różne, tutaj możemy sobie popatrzeć, pozobaczać co i jak. Do tego cała chmura. Możemy przechowywać pliki w chmurze, które mamy w zestawie. Mamy dostęp też do jakichś obrazów pobierania, jakiś tam pakiet w tym zestawie też jest, że ile możemy pobrać. Więc i ta pewność, że są aktualizacje, że wszystko dobrze działa, jak to nie musimy kombinować z krakami, innymi rzeczami, pomijając ten fakt, że to jest nielegalne. I naprawdę to, co ja korzystam, myślę, że spoko. Tu mam ten program Premiere, Photoshop, jakieś tam poradniki gdzieś się pokazywały z tego i będą pokazywały co jakiś czas ta seria. Ja tak to robię. Właśnie to jest seria, jak ja to robię, bo ktoś na przykład ostatnio, że robię, pokazuję, jak audio obrabiać, jak niektóre osoby mają co, z jakieś tam zastrzeżenia. Zawsze będzie ktoś miał jakieś zastrzeżenia. Coś komuś zawsze na YouTubie nie będzie pasowało. Ale ja pokazuję tylko, jak ja to robię. Nie mówię, czy dobrze, czy jak, czy to polecam. Tylko po prostu pokazuję swój sposób, a każdy sobie oceni, co sądzić o tym sposobie. I tyle. To znaczy jedna osoba ma tak non stop jakiś szpila, ale to już jest... Dobra. Nie powinienem tak mówić, ale tak wymknęło się. Sorry, resory.
Więc to są takie główne aspekty i porównując czasy, gdzie się naprawdę płaciło grube pieniądze, na przykład za Photoshopa trzy tysiące i za rocz-, jakieś tam aktualizacje roczne czy półroczne, potem po czterysta złotych, naprawdę się sporo zmieniło. Mhm. Więc jest spoko. I nie wyobrażam sobie na razie jakichś innych programów, czy na DaVinci, czy na coś przechodzić. Przyzwyczaiłem się już do Premiera, przyzwyczaiłem się do Photoshopa. Z Photoshopem już się bawię jedenaście dwanaście lat. Mhm. Pierwsze moje podejścia były w jedenastym, dziesiątym, jedenastym roku gdzieś. Jak ten czas zasuwa. Dobra, na razie, cześć, pa. Napisz mi w komentarzu, jakie ty masz spostrzeżenia, jak to wygląda u ciebie. I pamiętajcie, że taki pakiet podstawowy dla osoby, która się pasjonuje fotografią, to jest jakieś dwanaście euro, to wychodzi około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu złotych. Tak, taki podstawowy dla pasjonata fotografii pakiet. Mhm. Więc warto by było się zainteresować. Yy, ogólnie dla fotografa, więc i tam mamy chyba Lightrooma, obie wersje i Photoshopa właśnie. Dostępne. W ten sposób aktualne ceny sprawdźcie sobie na stronie, bo ja już mam pakiet, który wykupuję, cyklicznie to mi z konta ściąga i nawet się nie muszę tym za bardzo przejmować, żeby pamiętać. I właśnie tutaj, jak pokazywałem wam jeszcze, tutaj są o samouczki. Tylko to się otwiera akurat stronka, zaraz wam pokażę. Jak klikniemy tutaj, o, i mamy mnóstwo tych samouczków różnych. O, możemy wejść, popatrzeć, zobaczyć, co tu ciekawego jest, więc, więc Adobe też w szkolenie, też myśli jeszcze szerzej, nie tylko sprzedaż programu. Dobra, na razie, cześć, pa. Tak jak mówię, napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o, o pakiecie Adobe, jak wy korzystacie. Pewnie się nie przyznacie, czy z wersji oryginalnej, czy nieoryginalnej, ale to już jest inna sprawa. I zostawcie tą łapę, zasubskrybujcie kanał, będzie więcej materiałów. W tym miesiącu dwadzieścia filmów, bo to jest luty. Trzeci rok z rzędu.